Tutaj. Zapraszamy.
Ja? No, dobrze jest. No nie mam, nie mam ryby, ale no, chociaż łapę ten. Nie no. Pająk!
Firma P P Produkt, firma A K Bites, firma Undercarp, Fishmaniak sklep internetowy, sklep wędkarski w Andrespolu, Stożek, N G dwadzieścia cztery kropka P L, sklep internetowy, Misiek Ciężarki, firma For Success, Łowisko Rokitnica, firma The Great, firma Bite Zone, firma Spice Bites, firma Open Nieruchomości Kamil Dąbrowski i patronat medialny oczywiście obje-, od-, objęła, e, gazeta Karpmania, czasopismo oczywiście karpiowe. I teraz tak, pierwsze miejsce będzie to bon o wartości cztery tysiące złotych do firmy N G dwadzieścia cztery kropka P L. Drugie miejsce będzie to bon o wartości tysiąc pięćset złotych N G dwadzieścia cztery kropka P L plus do tego pięćset złotych do sklepu wędkarskiego Stożek w Andrespolu. Big Fish, wędka Husaria od firmy N G dwadzieścia cztery kropka P L plus zestaw od firmy Spice Bites. Za pierwszą rybę zawodów będzie pakiet, e, wędkarski od firmy The Great i będzie również, tak jak wspomniałem wcześniej, loteria między wszystkimi zawodnikami. Ale jeszcze zapomniałbym, Loteria oczywiście będzie od firmy Open Nieruchomości, od naszego Kamila Dąbrowskiego, jest również razem z nami. Będzie wręczał nagrodę. I jeszcze zapomnieliśmy dodać, że za pierwsze miejsce są ufundowane również markery, a także kulki od firmy Akabites, ale przeznaczył Paweł z Fishmaniaka. Także zaraz oczywiście będziemy wszystkich witać i rozdawać nagrody. Także moi drodzy, teraz chciałbym zaprosić do siebie koleżankę Olgę, a także Kamila, którzy ufundowali nagrodę, niespodziankę. I chciałbym zaprosić również chłopaków. Chodźcie, wylosujecie. Najpierw Kamil Dąbrowski, firma Open Nieruchomości.
Michał Chudobiński. Michał Chudobiński.
Wielkie, moi drodzy, brawa.
No to zarąbiście.
Wojtek Tomczyk.
Nie. Sebastian Zajda.
Sebastian Zajda.
Ale jak szybko, pięknie.
Moi drodzy, wielkie, ale to wielkie oczywiście gratulacje.
Powidzę za zdjęcia. Trzeba uśmiechnąć. Dzięki.
Także moi drodzy, chcielibyśmy, można powiedzieć, zakończyć nasze pierwsze karpiowe zawody łódzkiego wędkarstwa. Zaczniemy, zaczniemy, moi drodzy, od pierwszej ryby. Waga była pięć zero pięć i zapraszamy do nas oczywiście naszą koleżankę Żanetę Klaus. Zapraszamy również przedstawiciela firmy The Great, jest oczywiście z nami Marcin, sam szef, także proszę bardzo.
Fajnie tak razem.
Nie? Poszło? Dzięki.
Pawła Śmiałowskiego za Big Fisha, który ważył dwadzieścia jeden pięćdziesiąt sześć.
Moi drodzy, oczywiście pakiet kulek ufundowała firma Spice Bites, a husarię skontaktujesz się z chłopakami, damy ci namiar i wyślą ci pocztą. Także, moi drodzy, wielkie brawa i oczywiście gratulacje dla Pawła. Jak to mówią, podobno nie ma tutaj dużych ryb, a jednak, moi drodzy, są. Także warto przyjeżdżać i siadać. A Paweł, chodź na chwilę. Najważniejsze.
No uroczyste wręcz.
Na całe zawody.
Od całego teamu, nie?
Dobra.
Gratulacje. Chodźcie.
Uśmiech. Nie wiem, gdzie mam się patrzeć. No Matiego. <laughs> Dobra, dzięki wielkie, gratulacje.
Dobra. Dzięki.
Moi drodzy, teraz zapraszamy do nas trzecie miejsce. Zapraszamy do nas Andrzeja Graczyka i Pawła Chruścińskiego. Moi drodzy, suma ryb, którą złapali, dwanaście przecinek pięćset dziesięć. No, była to jedna ryba, ale ważne, że jest.
Tu jest dziesięć ciężarków na Mariusz. A, i oczywiście. A, Mariusz.
Zapraszamy do nas oczywiście Mariusza, jest przedstawicielem firmy N G dwadzieścia cztery kropka P L. Wręcza bon do sklepu internetowego. Zostańcie, chłopaki, tutaj u nas na podium.
O, będzie sypane.
Okej, teraz zapraszamy do nas Bartosza Bartczaka i Michała Antona. Zajęli, moi drodzy, drugie miejsce z wynikiem trzynaście przecinek dziewiętnaście. Złowili dwie ryby, jedna siedem sześćdziesiąt pięć, druga pięć pięćdziesiąt cztery.
Maria. No postój chwilę z chłopakami. Nie
Moi drodzy, i przyszedł czas oczywiście na pierwsze miejsce. Z wynikiem trzydzieści trzy trzydzieści osiem Paweł Śmiałowski, Marcin Krasowski. Złowili dwie ryby, oczywiście łowili na wejku. Pierwsza ryba jedenaście osiemdziesiąt dwa, druga ryba dwadzieścia jeden pięćdziesiąt sześć. Prosimy również Pawła Fiszmaniaka, który też prowadzi sklep internetowy. Jest jednym, można powiedzieć, z najbardziej rozpoznawalnych testerów w Polsce.
To ja będę sobie trzymał statuetkę.
Tak jest, wielkie, moi drodzy, brawa. I zapraszamy oczywiście na nasze podium. Jeśli by ktoś się nie zmieścił z tyłu na ławeczkę. Kolega robiąc podium źle obliczył centymetry. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Tak miało być.
Dobra, zapraszamy na
Także panowie, zapraszam na podium, zrobimy sobie wspólne zdjęcie.
Ej, dawajcie do podium do przodu, żeby stanąć wszyscy zawsze.
Zapraszamy również Żanetę, a także...
Nie płacz, Żaneta, wróciłaś się, tak?
Żeby nie spadli.
Dawaj, Maria, bo to mniejszy.
No to cheese!
Żaneta, przytul się do nich trochę.
Nie, bo Michał patrzy.
Ten Michał
Dobra, teraz wszyscy sobie zróbmy, wszyscy zawodnicy.
Okej, także moi drodzy, zapraszamy również wszystkich do wspólnego zdjęcia. Sponsorów również, chodźcie śmiało, zapraszamy. Tutaj przedstawicieli z zawodów wędkarskich także.
Ja stanę bokiem, bo pomyśl lepiej wychodzę.
Tak, ty się schowaj, bo ci góra nie będzie.
Mi?
Nie, do kolegi. No, no.
Ja?
Jest to ja ściągnę
Dobra.
Hubert, chodź.
bokiem stanąłem.
Śmiało, Hubert.
Wciągnę, wciągnę.
Rafał, chodź.
Rafciu, chodź.
Ta ławka trochę przeszkadza.
Chodź z przodu gdzieś, Rafał, bo cię nie będzie widać.
Jak ten, to jak do, publi- jak do publikacji te zdjęcia idą, to po Peter biorę, nie?
Ja biorę piąty łowiec.
Jest?
Poszło?
Okej, moi drodzy, także jeszcze raz wielkie, ale to wielkie brawa oczywiście dla naszych zwycięzców.